Pojawił się kolejny filmik u jednego z kolegów, którego profil obserwuję. Zresztą polecam ten, polecam ten profil. Naprawdę bardzo fajne treści. Dla każdego, można powiedzieć, czy ktoś był w wojsku, czy nie był. Serdecznie zapraszam do obserwowania Zwariowane Braderki. Naprawdę mega. W każdym razie dzisiaj trafiłem na jeden filmik. <laughs> Popatrzcie na to.
Co jest z tobą? Doktorze, a rękę straciłem! Na rzucie granatem ręcznym U Z G M R nie zadziałał prawidłowo i wszystko rozmówca. Co, na poligonie się nie chce siedzieć, nie? I już symulujesz? Idź, bo jak ci rnę w ten łeb. No i już ci kurwa stawiam diagnozę, patrz. Witamina C i miękkie obuwie. Wyjazd. Następny.
Powiem wam, uwielbiam oglądać te filmy. Od razu mi się przypomniała jedna historia jeszcze z czasów zasadniczej służby wojskowej. To znaczy nie jak ja byłem w zasadniczej, ale jako już na terminowy, czy tam potem kontraktowy, jak to było. E, I była właśnie zasadnicza służba wojskowa, to my, pełniąc obowiązki właśnie podowicera, musieliśmy zaprowadzić tych oczywiście, którzy no, czują się chorzy, musieliśmy na odpowiednią godzinę pod nadzorem zaprowadzić, <laughs> zaprowadzić do doktora. I uwierzcie mi, no jak jest duża jednostka, to tych ludzi jest troszeczkę sporo. No i taka sytuacja właśnie, że od gabinetu lekarskiego przez długi, długi korytarz, potem tam jeszcze zawijacy schody na dół, chyba na drugim zakręcie jeszcze stali żołnierze. Pan doktor w swojej łaskawości już oczywiście zaczął przyjmować. Major zmęczony, zmęczony, straszny już tym, no jakże ciężkim obowiązkiem, wiadomo jak jest, i tak ciągle no stałem na tym korytarzu i tak słyszę: następny, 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 wiecie o co chodzi. No i jeden tam się wpakował, bez słowa następny, pan major wstał, wyszedł, zerknął tak zza rogu, nabrał głęboki oddech tej swojej mocy <laughs> pana i władcy. Wyszedł na korytarz, rozłożył tak ręce szeroko, szkoda, że tu nie mogę zademonstrować, rozło- rozłożył tak ser, y, y, <laughs> ręce szeroko i mówi tak: uzdrawiam was. No i wszedł z powrotem do gabinetu.
I zamknął drzwi. <laughs> Konsternacja była ogromna. Wyszedł po chwili, bo widział, że no tam chyba nie wszyscy zrozumieli jego jakże, no przecież jasny komunikat. Ja was <laughs> uzdrowiłem. No i ogólnie wyszedł i mówi tak. E, siostro, kto jest chory, tak jak kolega wspomniał, witamina C i miękkie obuwie, a symulanci wypierdalać. I tyle. I koniec uzdrawiania. <laughs> I tak się to skończyło. Tak jest. Takich rzeczy się nie zapomina. A życzę wam wszystkim miłego dzionka. Pozdrawiam serdecznie. A jak macie jakieś ciekawe historie, a siergiej małpa rebel dwadzieścia cztery kropka p l. <laughs> Piszcie śmiało. Pozdrawiam. Cześć.